Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, przed wami gra Cities: Skylines, czyli po prostu symulator budowania miasta. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że taka gra aż tak mnie wciągnie, gdyż po prostu nigdy nie grałem w żadne symulatory i tak dalej, ale po prostu ta gra bardzo mi się spodobała i postanowiłem, że troszeczkę wam z tej gry pokażę, tak więc jeśli chcecie więcej odcinków z tej gry, jeśli chcecie całą serię i tak dalej, to po prostu zostawiajcie łapki w górę, komentarze i tak dalej, a ja będę więcej tego nagrywał. Dobra, tak więc zabieramy się za wybór naszej mapki, wybierzemy sobie tutaj dwie rzeki, no i teraz nazwa miasta i powiedzmy, że wybudujemy sobie Sosnowiec, niech będzie. Start. Mam tutaj, ja troszeczkę w tą grę już grałem, więc mam mniej więcej plan tego miasta. Oczywiście nie dużo, tylko tak mniej więcej jak ma to wszystko wyglądać i zaraz wam to pokażę. Dobra, no więc tak. Jeśli nie widzieliście nigdy jeszcze tej gry, czyli Cities: Skylines, no to tak jak mówiłem, po prostu jest to symulator budowania miasta. Jesteśmy powiedzmy tutaj burmistrzem i zarządzamy całym miastem. Oczywiście na razie nic nie mamy. No i budowę naszego miasta rozpoczynamy po prostu od dróg, a przy drogach będziemy mogli stawiać tak zwane rejony, na których będą się budować ludzie, będą się <laughs> budować się ludzie, będą się po prostu budować domy, bloki i tak dalej, gdzie będą mieszkać ludzie, będą się budować sklepy, jakieś fabryki i tak dalej. Zaraz to wszystko zobaczycie. Odtąd sobie rozpoczynamy nasze miasto. Tutaj jest autostrada, z którą mamy połączenie, ale ja już troszeczkę w tą grę grałem i po prostu wiem, że potem jest ogromny problem z korkami, więc my tutaj rozpoczniemy sobie drogę w ten sposób, nie od pojedynczej ulicy, tylko coś takiego. O, powiedzmy w ten sposób. Zarówno to tutaj nie jest, ale teraz będzie trochę problem, żeby to wyrównać, chociaż czekajcie. Mogę w ten sposób zrobić. No i powiedzmy, że teraz jest równe, tak mniej więcej. No i dobra. Tutaj te drogi muszę sobie jakoś rozdzielić, to znaczy rozdzielić, chcę zrobić to w ten sposób, rozdzielić je tutaj, zresztą zaraz zobaczycie. Tutaj chcę sobie zrobić coś takiego i to będzie trochę problem zrobić to tak mniej więcej równo. No i nie spojrzałem sobie. Co mnie denerwuje w tej grze, to to, że jak chcemy wybudować sobie drogę jednokierunkową, to jeśli chcę, żeby ona prowadziła w tamtą, no to ja muszę ją zacząć tak budować. Nie mogę sobie po prostu tak budować i potem zmienić kierunku, tylko muszę ją od razu w ten sposób budować. To jest trochę denerwujące. O Jezu. Wiecie, chcę sobie zobaczyć, ile to tak mniej więcej zajmuje.
Dobra. To jest chyba mniej więcej tak. No, oczywiście to nie jest takie równe. Ale szczerze mówiąc nie chce mi się z tym jakoś nie wiadomo jak kombinować. Niech to zostanie już w ten sposób. I tutaj droga tak. Tutaj oczywiście to samo. W ten sposób chyba jest, no tutaj jest w miarę równo, wszystko spoko. I teraz tutaj po środku, no troszeczkę krzywo to jest, ale kto by się tym przejmował, nie musi być tutaj wszystko takie proste. Oczywiście jeśli po prostu lepiej gracie w tą grę i znacie się na niej, to możecie pisać jakieś porady i tak dalej. A teraz zrobimy to sobie w ten sposób, że mniej więcej tutaj będzie już szła droga dwukierunkowa, a my się z nią połączymy. Aj, no i ona tutaj się nie łączy niestety. Czyli tą drogę bym musiał przedłużyć. Albo po prostu w ten sposób. Na skos tak drogi tak będą szły. No i nie jest źle, o to mi mniej więcej tutaj chodziło. Bo wiecie, potem robią się bardzo korki, no nie? Głównie przy wjeździe do miasta, teraz będą mieli tutaj dużo pasów. Tylko jeszcze sobie obczaimy, czy to wszystko jest dobrze. No tutaj kierunek idzie tak. I teraz... No, mogą sobie jechać dalej prosto, jeśli chcieliby sobie zawrócić, albo mogą sobie po prostu tutaj wjeżdżać do miasta. Tutaj sprawa wygląda podobnie. Jak ktoś chce wyjechać, no to po prostu musi zjeżdżać sobie tutaj. No jest ok. I tak sobie pomyślałem, że mniej więcej w tych okolicach będzie taki rejon z fabrykami, żeby oni mieli po prostu jak najbliżej do autostrady, bo wtedy te ciężarówki szybciej się poruszają i tak dalej. A mniej więcej, no już nawet tutaj i ciągnąc do tej strony gdzieś tu, będzie taki cały rejon mieszkalny. Oczywiście potem będziemy wykupywać sobie dodatkowe ziemię i będziemy sobie rozwijać całe miasteczko. No ale dobra. Jakby to sobie tutaj teraz zrobić? Zastanawiam się, bo tak, tutaj trzeba zadbać o energię. I turbiny wiatrowe są dość głośne, ludzie po prostu nie chcą przy tym mieszkać, bo im to wszystko tutaj przeszkadza. Więc dobrze by było je robić tutaj, no ale potem niestety byśmy musieli ciągnąć linie energetyczne daleko, a to również jest drogie, no a na początek nie mamy tych pieniędzy. No chyba że gdzieś w tym miejscu po prostu tak na samym rogu będzie. Ile takie coś kosztuje, bo już nie pamiętam. 6000.
To by było tutaj. Kurde. Dobra, no powiedzmy, że mniej więcej w tym miejscu sobie wybudujemy. Dobra, tutaj będziemy mieli tą turbinę. Tutaj sobie tą drogę troszeczkę przyciągniemy. Ta droga? Ta. W ten sposób, no i tutaj będziemy sobie nasze pierwsze domy budować. No wiecie, nie mam pieniędzy, żeby gdzieś tutaj lecieć i tak dalej. A po prostu tutaj jeszcze zrobimy sobie skrzyżowanie. Koszt budowy 2000. I mniej więcej gdzieś tutaj będziemy zaczynać sobie budować fabryki i tak dalej. Tutaj nawet sobie już zrobimy taki zjazd. Powiedzmy, że już tutaj. Tu będzie zjazd i tutaj sobie te całe fabryki będziemy budować i tak dalej. Nie będzie w ten sposób na razie. Ale dobra, zacznijmy już sobie tutaj mieszkańców sprowadzać. No i widzicie, tutaj sobie zaznaczamy, że w tym miejscu ma być rejon mieszkalny. No i tutaj z biegiem czasu zaczną się ludzie osiedlać. Tutaj tak przy rondzie, znaczy nie przy rondzie, tylko przy tym skrzyżowaniu, to możemy sobie porobić na niebiesko, czyli po prostu jest to rejon handlowy. A tutaj niech będą te domki. No będą przy samej ulicy, ale trudno. Niech to będzie w ten sposób mniej więcej. Tutaj prąd na spokojnie będą mieli stąd. Ale oczywiście oni potrzebują jeszcze wody. Więc stację wodociągową zrobimy sobie, no powiedzmy, że nawet, powiedzmy, że gdzieś tutaj. Ona również będzie prądu potrzebować. Do tego musimy mieć jeszcze rurę ściekową, którą sobie zrobimy tutaj przy samym końcu, no bo tutaj się zanieczyszczenia przez to robią oczywiście. No i one tutaj potrzebują prądu, więc tu również postawimy sobie wiatraki po prostu. W ten sposób. No co prawda na razie te wiatraki będą niby tylko do tej wody, no ale to i tak się potem zużyje tą energię gdzieś. No i co? I teraz po prostu trzeba ciągnąć wodociągi. No dość daleko one tutaj będą, no ale co zrobimy? Inaczej tego na razie nie zrobię. Dobra, macie tutaj wodę. A prąd chyba już sobie spokojnie pobierają, dokładnie. Więc wodę już mają, ale jeszcze połączymy się tutaj z tą rurą ściekową w ten sposób. No i już wszystko ok będzie. Dobra. No i wodę już mają i wszystko jest ok.
Czy ja potrzebuję tutaj jakby cały budżet wydawać? No właśnie, zużycie elektryczności 1, a produkcja 23, więc na razie to my sobie po prostu ten cały budżet zmniejszymy, żeby mniej pieniędzy na to wydawać. A tutaj powoli już się zajmiemy fabrykami. Chociaż, czy mnie na to będzie stać? Przeciągnąłbym ulicę już po prostu tutaj i zaczął budowę fabryk tu, aby po prostu nie przeciągać tutaj linii energetycznych. Ale dobra, czy na to mnie będzie stać? Musimy sobie tą drogę wbudować. Koszt budowy, no prawie 10 tysięcy, ale myślę, że możemy sobie na to pozwolić. No, niech będzie w ten sposób. I tutaj po prostu będą fabryki. Już się tutaj budowały od razu. Powiedzmy, że na początek tyle. Czy prąd tutaj będzie dochodził? No niestety chyba nie. Wodę tutaj... A, niestety tak troszeczkę tutaj tą wodę, znaczy ominąłem tutaj tak troszeczkę. No ale wodę oczywiście muszą mieć. Więc sobie zrobimy to w ten sposób tu, żeby wodę mieli normalnie. No i niech oni się zaczną tutaj budować, żebym wiedział, czy prąd po prostu będą mieli. Tutaj się zaczyna coś budować. Bo wiecie, to wygląda w ten sposób, że jeśli tutaj mi powstanie coś i będzie pobierać energię bezpośrednio z tego, bo po prostu tam, gdzie jest niebieskie, to znaczy, że tutaj jest po prostu ta energia rozprowadzana. No i jak tutaj będzie jakiś dom, no to on się połączy z tymi i po prostu nie będę musiał budować sobie tutaj tych linii energetycznych. Chyba wiecie, o co chodzi. Jak nie, to zaraz wam pokażę. O, to widać bardzo dobrze na tym przykładzie. Tutaj jest wiatrak i tu nie ma żadnych linii energetycznych, tylko po prostu jeden, na przykład domek tutaj pobiera od razu energię i ją po prostu rozprowadza tutaj. No niestety chyba tutaj będę musiał wybudować, bo coś się... Niech będzie w ten sposób. Jak coś, to wyburzymy po prostu. No i co? Budujecie się tutaj? Jak na razie to niezbyt. Ale chyba powoli tutaj wszystko nam będzie powstawać. No, myślę, że tutaj ta część właśnie będzie po prostu taka fabryczna, a bardziej w tę stronę, no to będą domy i tak dalej. Oczywiście tutaj na razie nie mamy za wiele opcji, ale dalej będziemy musieli na przykład zadbać o wywóz śmieci, będziemy musieli zadbać o policję, straż pożarną, służbę zdrowia i tak dalej, więc naprawdę jest tutaj co robić. Ogólnie to tutaj bym sobie zmazał to, żeby tutaj to było tak równo. O, niech będzie. No i co, prądu nie mają tutaj, czy? Nie, no już jest wszystko spoko. No to dobra, fajnie to wygląda na razie. No i co? I czy tutaj będę potrzebował tego? Chyba nie. Chyba teraz spokojnie. Nie tak.
No, jak widzicie, tutaj ta fabryka pobiera bezpośrednio prąd z tego wiatraka i po prostu powiedzmy, że dzieli się prądem z resztą, więc to jest spoko, nie musimy tutaj ciągnąć tych linii. Dlatego chciałem to właśnie sobie zrobić w ten sposób, bo tutaj narzekają na brak prądu, nie wiem czemu. Nie rozumiem za bardzo. Mam budżet na to zwiększyć? Niech będzie 70%, no ale jest produkcja 11, zużycie 3, no przecież tutaj niby pokazuje, że dochodzi do nich energia normalnie. No oni tutaj na pewno nie będą mieli energii, ale może się tutaj zaraz ktoś wybuduje i się połączą. No i oczywiście tu musimy... No tutaj jest problem znowu, ale dobra, niech będzie tak. Dobra, niech na razie będzie w ten sposób. No i co mają tu prąd? Przecież normalnie nie wiem, co oni tak narzekali. No oni tu prądu nie mają, ale kurczę, nie chcę tych linii tutaj ciągnąć. Szkoda, że się zaczęli tutaj budować zamiast, wiecie, tak po kolei, żeby się tutaj budowali wszyscy. Dobra, w tym miejscu myślę, że jeszcze sobie możemy dać po prostu te rejony mieszkalne. O tak. Dobra, no to dociągniemy im ten prąd przez... No właśnie. Nie, może przez ulicę przechodzić, spoko. Niech będzie w ten sposób i po prostu najwyżej potem sobie to przepraszam, wyburzymy i tyle. Pieniędzy jeszcze trochę mamy, więc możemy na przykład sobie tą ulicę dalej ciągnąć. Powiedzmy, że za tyle. Dobra. No i tu oczywiście dalej będziemy sobie domki budować. Jeszcze zastanawiam się nad rondem jakimś. Czy to by rondo nie było fajne, szczerze mówiąc. Niestety to jest takie małe rondo, ale zawsze potem by można je przebudować na jakieś większe. Rondo zawsze jest spoko, niech będzie tutaj rondo i tyle. Dobra, tak więc budujcie się tutaj. No tutaj akurat nie, bo tutaj bym właśnie wolał taki rejon handlowy, tak przy rondzie. Niech będzie w ten sposób, dobra. Macie tutaj wszystko chyba tak. Już powoli zaczyna nam to tutaj wszystko pracować.
I oczywiście tutaj ulice dalej będą sobie szły. No niestety widzicie, no tutaj mamy po 3 pasy, a tu jest rondo jednopasmowe niestety, ale może to jakoś będzie wyglądać. No najwyżej będziemy po prostu sobie w przyszłości to wszystko rozbudowywać i tyle. Dobra, jak to jest już ogarnięte z prądem i w ogóle, to możemy sobie dalej cisnąć fabryki. Niech będzie. No i niech oni się tutaj wszyscy budują. O, widzę, że nawet na takim malutkim powstają domki, nawet nie wiedziałem. Spoko. Tutaj co ciekawe, każdy domek możemy sobie tam nazwę zmienić i tak dalej. Dobra, na razie wygląda to ok, jesteśmy na plusie. Mamy tam tygodniowy dochód 135, niedużo, ale ważne, że jesteśmy na plusie, a nie na minusie, no nie? No tutaj nawet nie wygląda to źle, nie jest jakoś bardzo krzywo. Niech będzie w ten sposób, oczywiście tutaj miasto nie musi być symetryczne. Więc niech będzie w ten sposób. Jak tam zużycie elektryczności? 5 dopiero, a produkcja 11, więc wszystko spoko. No tutaj jest jeszcze lepiej, jeśli chodzi o wodę i ścieki, spoko. Teraz myślę, że nawet sobie moglibyśmy przyspieszyć czas trochę, żeby nam to wszystko tutaj szło. O, jak widzicie, tutaj jest brak wystarczającej liczby pracowników. Na przykład potem będziemy musieli zadbać o edukację i tak dalej. Nie wiem, co oni z tym prądem tak narzekają, przecież jest tutaj prąd normalnie. Co wy tutaj tak narzekacie? Przecież macie prąd. I tu już chyba nawet nam nie będzie to potrzebne. No, dokładnie. No, oni tutaj wody oczywiście nie będą mieli. Więc już wam tutaj wodę damy, macie. Co się stało z wodociągami? Branie prysznica za pomocą butelkowanej wody zaczyna być kosztowne. Tutaj jest w ogóle coś w rodzaju Twittera, no nie? O, mamy kolejny kamień milowy. Jak widzicie, zdobyliśmy populację w liczbie 420 i wprowadzono nam podatki, pożyczki, no i odpady, opiekę zdrowotną oraz edukację, więc tym musimy się teraz zająć. Dobra, czas już mamy normalny. Oczywiście na początek weźmiemy sobie podatki. Powiedzmy, że damy sobie po 13%. Myślę, że to będzie ok. No i musimy... Co z tym prądem? Nie rozumiem, czemu oni tutaj tego prądu nie mają, naprawdę. Niby jest pokazane, że ten prąd tutaj jest, no chociaż... Nie, no powoli jakby ten prąd dostają. Nie rozumiem tego naprawdę.
Przecież jest pokazane, że prąd niby tutaj jest normalnie. Dobra, potrzebujemy teraz zrobić wysypisko śmieci. Tutaj to zielone oznacza, w jakim jakby rejonie to wysypisko będzie działać. Wysypisko oczywiście to gdzieś tutaj na uboczu bym zrobił, no nie? Nawet tutaj zrobimy sobie drogę, taką pojedynczą. Będzie działać to wysypisko spokojnie? Będzie. Tutaj przy fabrykach to myślę, że to wysypisko może być. Co jest z tym prądem naprawdę? Brak wystarczającej ilości prądu. No i tutaj nagle już ma prąd. Zużycie 9, produkcja 11. No chyba, że naprawdę damy jakby za mały budżet na to. Zaraz zobaczymy. Dobra, no i tak. No, czyli trzeba by było budżet zwiększyć. O, i tutaj ktoś wody nie ma. Więc oczywiście trzeba to w ten sposób zrobić. No i dobra, trzeba zadbać na przykład teraz o opiekę zdrowotną. Jak to będzie wyglądać, jak na przykład postawię ją tutaj? No tak średnio, <laughs> szczerze mówiąc. Nie rozumiem czemu... Oj, teraz rzuciłem sobie słuchawkę. Nie rozumiem, czemu to tutaj nie działa. Znaczy nie obejmuje tak jakby. Czemu tej strony ulicy w ogóle? Aha. Dobra, rozumiem. Bo tutaj po prostu nie ma dojazdu. To jest ten problem. Że na tę drogę nie da się tak jakby dojechać, bo ona jest jednokierunkowa. A i tutaj może być kłopot teraz. Nie wiem, co jest większy znowu ten budżet. Dobra, ale w tym odcinku to by było na tyle. Tak jak mówiłem, jeśli wam się podobało, to zostawcie łapki w górę, komentarze i tak dalej. I po prostu w kolejnym odcinku będziemy sobie dalej rozbudowywać nasz piękny Sosnowiec. Tak więc do usłyszenia.